Hej, siemano moi drodzy, zmieniam kąt ustawienia, do którego do Was mówię, bo tam świeci słońce i pomyślałam, że się jakoś tak zakryję mądrze. Nie wiem, co da, jest chyba jeszcze gorzej niż zwykle, ale idziemy w to. Generalnie dzisiaj będzie w ogóle inny temat niż zwykle. Mam na myśli to, że nie będzie temat kosmetyczny w żaden sposób, tylko opowiem Wam po prostu o moich ulubionych herbatach, ponieważ ostatnio zakupiłam taką jedną konkretną sztukę, która po prostu tak mnie rozwaliła na łopatki, że stwierdziłam, że ty, ja sobie nagram taki filmik o wszystkich herbatach, takich najlepszych, które piłam w ostatnich miesiącach i latach i po prostu sobie to zbierzemy. Generalnie to jeśli jesteście jakimiś super smakoszami, to ja Wam tutaj nic szalonego nie powiem, bo no ja generalnie mam gdzieś jakby, że tak powiem, to w jakiej temperaturze się powinna być woda, której jak zalewać, ile tam jej dawać, ile razy parzyć i tak dalej. Ja to naprawdę mam gdzieś. Herbatę lubię herbatę, jak jest intensywna, jak ma smak, może właśnie nie bardzo mocny, ale jednak wyczuwalny, raczej niezbyt mocno aromatyzowanej, bez jakichś takich bardzo dziwnych, znaczy z dziwnymi dodatkami tak, ale nie lubię, jak jest sztucznie aromatyzowana i nie lubię, jak jest cierpka. Generalnie może tak, gwoli wstępu, żeby w ogóle dać nam jakieś wyobrażenie. Oczywiście dzisiaj będę mówić tylko o herbatach takich liściastych, które jednak mają więcej smaku. Oczywiście takie torebki również pijam, szczególnie w pracy i tak mam w sumie w życiu też tak mi często się zdarzało, że miałam takie fazy, że albo pijam tylko torebkową, albo tylko taką liściastą. Ostatnio już od, no nie wiem, tak z 2 lata w sumie raczej głównie piję już taką liściastą. Zdarza mi się oczywiście torebka, ale jednak z perspektywy lat jest trochę różnica jednak w tej jakości. Też nie jestem jakimś freakiem i nie wydaję, znaczy wydaję na herbatę dużo, dlatego że piję jej po prostu bardzo dużo i fizycznie jakby tego jest sporo, ale na jakby pojedynczą herbatę no nie wydałabym, ja nie wiem, 100 zł czy coś w tym stylu, bo to jest trochę, nie o to chodzi, nie jestem aż właśnie takim freakiem, po prostu lubię, jak herbata jest taka relatywnie dobra, więc to będzie taki po prostu przegląd. Spoko herbat, spoko cenach dla normalnego człowieka, o takim może trochę innym smaku wydaje mi się, ponieważ no tak, powiem o tych różnych poszczególnych gatunkach i może akurat coś interesującego Wam tutaj wpadnie w oko. Najpierw jeszcze powiem, jakich herbat nie lubię, bo o tym chyba tak zaczęłam nawet i o tym będzie warto wspomnieć. Nie lubię właśnie, jak herbata jest cierpka i na przykład w tym wypadku odpada mi herbata zielona Gunpowder. To jest dla mnie najgorsze zło i nieważne już jakiej nie próbowałam, to zawsze po prostu było takie, tak mi po prostu ściągało język w taki okropny sposób, że tego się po prostu nie da pić. Ja przynajmniej naprawdę nie lubię i próbowałam bardzo wielu tak naprawdę na przestrzeni lat, bez względu nawet na dodatki jakieś tam aromatyzowane, czy jakiekolwiek, które by tam były, to po prostu nie jest to. Zdecydowanie bardziej wolę sencze, jeśli chodzi o takie zielone herbaty, w sumie japońskie tak naprawdę. Generalnie herbaty japońskie to jest jednak inny level, szczególnie jeśli mówimy o herbatach zielonych, bo ja chyba zielone w sumie najbardziej lubię i to jest zdecydowanie coś, gdzie No, widzę różnicę. Gdy po prostu kupię sobie herbatę chińską, a herbatę japońską, to te japońskie są dla mnie właśnie dużo takie bardziej subtelne w smaku, ale po prostu ta jakość jest taka lepsza, wyczuwalna. Często to idzie w parze z ceną, chociaż tutaj oczywiście bywa różnie. Herbaty chińskie oczywiście też są super, bo jakby no Chiny, co by nie było, też z herbaty słyną, ale tutaj jest trochę trudniej chyba kupić tak po prostu w takiej jakoś tak, coś takiego fajnego po prostu, wydaje mi się. Nie zdarzyło mi się pić jakiejś takiej super fajnej, ceremonialnej, nie wiadomo jakiej chińskiej herbaty. W chińskiej też zawiera nam się coś takiego jak herbata czerwona na przykład, taka powiedzmy taka no, kojarząca się jakby typowo z taką herbatą chińską, której ja akurat naprawdę nie lubię, nie przepadam. Jakoś też właśnie ma takie, coś takiego cierpkiego i chyba mi się kojarzy z jakimiś takimi x lat temu kupowanymi herbatami na odchudzanie, bo takie ma być przyspieszający metabolizm, wiadomo. I to jest jakby generalnie nic dla mnie ciekawego. I jeszcze z takich rzeczy, które nie za bardzo, to na przykład też nie lubię rooibosa. To już nie do końca mamy herbatę, bo to już nie mamy tych pobudzających właściwości, tylko wręcz takie uspokajające. To jest polecane, żeby właśnie pić na noc, jako właśnie ten ostrokrzew, nie pamiętam czego to było. Nie, bo nie pamiętam. Peruwiański? Czyżby? To nie jest yerba. Ostrokrzew nie, ostrokrzew to był chyba, to była yerba, to jest w ogóle jeszcze coś innego. Yerba jest spoko, ale też właśnie na mnie trochę za cierpka, też mam z nią problem. Albo tutaj trzeba bardziej przestrzegać właśnie temperatury, bo wtedy wychodzi cierpkość i dlatego mam z nią problem. Ale ten rooibos jest takim, nie wiem, czymś takim okropnym, takim jakimś po prostu sianem, smakuje <laughs> niczym nieinteresującym. I to bez względu na dodatki również. Ale przechodząc do herbat ciekawych i interesujących, które wydaje mi się, że warto było wspomnieć, to na pewno powiem o jednej firmie, która zagościła u mnie na stałe już od bardzo wielu lat. Może jakość nie jest idealna, to jakoś przełożenie tej jakości do ceny i do dostępności po prostu jest na tyle spoko, że i tak no, na przestrzeni tam 2 czy 3 lat to zrobiłam tam z 15 zamówień najróżniejszych i wracam tam cały czas, bo to jest coś takiego dla mnie prostego, fajnego i osiągalnego. I to się nazywa Zielony Bazar. Tu mamy akurat jedną konkretną herbatę, o której wspomnę, bo wszystkie etykiety wyglądają tak samo, tylko mają inny napis po prostu. I w tym przypadku postaram się właśnie podlinkowywać te różne herbaty, o których będę mówić. Zielony Bazar, najróżniejsze herbaty różniejszego typu, żeby sobie w ogóle wyczaić, co Wy tak mniej więcej w ogóle lubicie, nie wiecie, chcecie kupić tak tanio, znaczy nie za drogo, po prostu nie wydać na to jakichś milionów pieniędzy, to to jest jakby dobre miejsce na spróbowanie na start. Generalnie całkiem naprawdę fajnie. Podejrzewam, że takie sklepy herbaciane zwykłe, gdzieś tam, wiecie, stacjonarne, wcale tej jakości nie mają lepszej, bo wiadomo jak jest. Generalnie, tutaj mamy coś takiego, co się nazywa Milk Oolong i to jest bardzo ciekawa rzecz, bo oolong to jest w ogóle osobna, inny właśnie rodzaj herbaty, też właśnie chińskie, zazwyczaj one są. Akurat ten milk, no to jest właśnie z tym aromatem mlecznym. I to rzeczywiście jest aromat mleczny. Nie wiem, właśnie muszę się zainteresować, czy te oolongi mają jakby taką swoją naturalną wersję mleczną, jakby która naturalnie niby ma ten właśnie mleczny posmak. Muszę się tym zainteresować, bo szczerze mówiąc nie wiem, bo to jest akurat herbata z aromatem. I wiecie, to nie jest tak, że to smakuje jakby było mlekiem, tylko smakuje właśnie tym aromatem mlecznym i tak mi się to kojarzy Jak na przykład macie czekoladę, która jest, nie wiem, która ma smak jogurtowy, o, i powąchacie to, to pachnie tym jogurtem takim aromatyzowanym. Nie wiem, czy to jest ogarnialne dla kogokolwiek, co ja teraz gadam, ale to mniej więcej właśnie ma taki właśnie zapach delikatny, ale przez to, że tutaj właśnie ta herbata nie jest pobudzająca, tylko jest taka bardzo delikatna, neutralna, no nie jest w ogóle cierpka, ma przyjemny, dymny, właśnie mleczny, delikatny smak i to jest coś takiego naprawdę ciekawego, szczególnie do wypicia na noc, tak na uspokojenie się, jak nie chcecie się napić czegoś ciepłego, a nie chcecie się jakoś pobudzać, a chcecie coś, co będzie smaczne i nie przepadacie za ziołami, to właśnie jestem ja, to to jest generalnie dla mnie najfajniejsza opcja, jeśli chodzi o takie wieczorne napary, to to jest mój ulubieniec generalnie. No i generalnie ja najbardziej lubię chyba tak naprawdę herbaty zielone. Dla mnie to jest takie najfajniejsze, odświeżające. Lubię też sobie robić herbaty takie, zalewać sobie zimną wodą, wkładać do lodówki i pić sobie latem. Tak nie żeby tylko wodę pić, bo ja jednak ta herbata to jest dla mnie życie generalnie. To jest też taka dla mnie przyjemna sprawa. Jeśli chodzi o herbaty takie właśnie z tego zielonego bazaru, które tam u nich kupowałam właśnie na przestrzeni lat tak najczęściej, to na przykład była zielona herbata jaśminowa. Akurat za kwiatami to tak też jakoś hiper mocno nie przepadam w herbatach, ale akurat ten jaśmin w momencie, gdy on ma kwiatek, który jest dosyć intensywny, jeśli chodzi o smak, to to jest coś, co naprawdę ma właśnie taki też uspokajający, delikatny smak mimo wszystko, nie jest on przytłaczający i fajnie właśnie tak lift up, powiedzmy, cały ten napar i to jest taka spoko opcja. Jeśli chodzi dalej, no to na przykład takie jak truskawki w szampanie, to jest trochę coś w tym stylu, bo też mam aromat taki śmietankowy właśnie, a jak się da ten liofilizowany owoc jednak, to to jest też trochę inna historia. Akurat te aromaty mleczne wydaje mi się, że one po prostu nie są takie obezwładniające i bardzo intensywne, bo na przykład aromaty no właśnie takie owocowe, sztuczne, czyli, albo kwiatowe tym bardziej, to dla mnie nie do końca jest to. Z kwiatkami też jest taki problem, że one są takie dosyć irytujące w tych naparach, trudno jakoś tak, nie wiem, bławatek na przykład, czy coś, to zostaje taki okropny się robi ten kwiatek w tym naparze i wolę, jak ta herbata jest raczej taka zebrana w tym względzie, ale z aromatami trzeba uważać, no bo one czasami mają bardzo taki sztuczny posmak. Te mleczne są dosyć sztuczne też, te specyficzne, ale są właśnie takie jakieś najprzyjemniejsze, bardziej neutralne dla mnie, może w ten sposób, więc jakby jak jaśminowa, to fajnie, żeby to był po prostu kwiatek, a niekoniecznie jakby aromat taki sztuczny, o ile się da oczywiście. I herbata taka zielona, którą ja też, właśnie te truskawki w szampanie, to tam też są takie rzeczy, ale w śmietanie właśnie takie z czymś liofilizowanym, jakąś właśnie maliną, truskawką, to to jest taka fajna, przyjemna rzecz. I myślę sobie, co tam jeszcze od nich, ale mam jedną herbatę, której chcę wspomnieć najbardziej, którą kocham i uwielbiam, to zdecydowanie będzie Genmaicha. I to jest w ogóle chyba moja ulubiona herbata ever. Jakbym jeśli miałam wybrać jedną, to zdecydowanie jest ta, czyli herbata zielona, zazwyczaj sencha z prażonym ryżem. I to jest dla mnie petarda, bo właśnie to jest neutralna bardzo ta zielona herbata, która ma ten ryż taki nawet, który spreparowany w ogóle, który jest taki brązowy, który ładnie bardzo jakby tak pęcznieje przy robieniu tego naparu i właśnie daje taki właśnie orzechowy, podprażony, popcornowy zapach. Ja mi się to właśnie bardzo kojarzyło z popcornem, jak pierwszy raz tego próbowałam, ale jest to po prostu coś takiego delikatnie dymnego, ale bardzo takiego przyjemnego, gładkiego na języku też. I to jest w ogóle najlepsza herbata dla mnie, którą pijam najchętniej ze wszystkiego. Też właśnie na Zielonym Bazarze, na tej stronie, o której wspominałam, jest cała taka zakładka z herbatami japońskimi, które zdecydowanie jakby jakością są lepsze. Akurat ta jakość, wiecie, ona nie jest jakaś fenomenalna. Jak sobie kupicie naprawdę japońską herbatę, to wiadomo, że to jest inna historia i generalnie japońskie herbaty dla mnie są najsmaczniejsze. Z takich różnych rzeczy, które kupowałam, najróżniejszych, które się tam piło po prostu, przynajmniej w takich naszych normalnych warunkach, zdecydowanie te japońskie dla mnie wygrywają, jak się da. Jeśli się da coś dostać po prostu zieloną i japońską, to to jednak trochę inne to są realia. I na przykład też mieli właśnie na Zielonym Klubie, <laughs> niech będzie, taką herbatę jak genmaicha właśnie, czyli ta zielona z tym ryżem i dodatkowo jeszcze wzbogacone matchą i taka była delikatny, jakiś tam mały procent tej matchy, ale właśnie fajny się robił taki naprawdę intensywnie zielony, taki wręcz jak chlorofil trochę ten cały napar i to było też pyszne i dało też taki fajny właśnie zielisty, bardzo przyjemny posmak. Jeśli chodzi o matchę, o której wspominałam, generalnie to też się w to bawię, ale tutaj przyznajmy sobie szczerze, że jakość jest naprawdę kluczowa, żeby to było smaczne i dobre, a matcha jest horrendalnie droga i generalnie mam takie momenty, że trochę pijam to powiedzmy bardziej tak chętnie albo mniej, z przerwami piję albo nie piję, jakby czasem mam, jakieś czarki mam, wszystko tutaj co prawidłnie teoretycznie się robi, to mam, przez to, że tak pewnie nie przestrzegam właśnie dokładnie temperatur i tak dalej, to na pewno to nie jest po prostu zrobione do końca jak powinno. Moja matcha, która jest najbardziej rozpoznawalną firmą, jeśli chodzi o matchę jako taką, jest spoko, ale to nie jest jakiś kosmos. A za to, ile to kosztuje, to szczerze mówiąc nie mam jakiegoś gigantycznego parcia. Ale ogólnie za matchą przepada i mam takie momenty, że spoko. Ale wydaje mi się, że jeśli już to serio jest warto trochę w taką jakąś lepszą herbatę zainwestować, ale mieć pewność, że to się w ogóle to lubi, że się to z chęcią wypije, bo jeśli nie, to będzie to bez sensu. I o matczy chciałam wspomnieć jeszcze tak w ogóle abstrahując, ponieważ w Warszawie jest takie miejsce, które się nazywa Happa to mame. Na ulicy Hożej, więc naprawdę w ścisłym centrum tak naprawdę, jest właśnie taka herbaciarnia prowadzona zresztą w współpracy chyba z Japończykami, no bo to Japończycy pracują, jestem przekonana. Samo miejsce jest wyjątkowe, ma taki po prostu klimat, że idźcie, po prostu jedźcie do tej Warszawy i idźcie tą herbatę, bo ja tam byłam dosłownie jakieś 2-3 tygodnie temu i naprawdę zrobiło na mnie to gigantyczne wrażenie, ale też sama ta herbata i ta ich matcha to była zdecydowanie najlepsza, jaką piłam w życiu. Mimo że piłam jakąś taką kombinowaną, nie taką ceremonialną, stricte samą, tylko z jakimś tam mlekiem, cudem, nie wiem, jakimś cukrem z Okinawy i w ogóle jakieś cudawianki, to sam jednak smak tej herbaty był wyczuwalny.
I był pyszny po prostu, nie był w ogóle właśnie taki rybi, jakiś taki cierpki, gorzki, tylko był właśnie delikatnie słodki, dymny i właśnie taki, jaki powinien być. I to było super. Więc jeśli w ogóle lubicie matchę i to jest coś takiego waszego, to wiem, że właśnie w Warszawie jest ta herbaciarnia i chyba się otworzył w ogóle drugi punkt w Poznaniu, bo naprawdę, nie wiem, przyjechałam tam w sobotę o 15, czyli godzinę po otwarciu i czekałam w kolejce z pół godziny z moim przyjacielem, więc no tak się cenią, znaczy no taką już mają renomę, mimo że miejsce jest otwarte jakiś rok, więc nie dziwię się, bo naprawdę jest wyjątkowe. Jeśli lubicie tylko matchę, to polecam się zainteresować tym i wiem, że oni też właśnie jakąś taką swoją herbatę sprzedają, to mogło być też całkiem ciekawe dla jakichś takich amatorów tego typu herbat. No więc mamy matchę, mamy genmaichę zaliczoną, czyli właśnie tą z tym ryżem. Ogólnie, jeśli chodzi o zielony bazar, to te najważniejsze Wam powiedziałam, jeśli chodzi o zielone. Lubię też Earl Grey, ogólnie to jest dla mnie spoko, tylko żeby to był Earl Grey zwyczajny, po prostu aromatyzowany bergamotką, dziękuję, koniec, dobranoc, bez żadnych dodatkowych cudów. Dobrze, żeby ta herbata sama czarna też była raczej taka neutralna, też lepszej jakości, też właśnie nie była taka cierpka, żeby ta bergamotka miała się na czym tak utrzymać, żeby była taka fajna i przyjemna, a nie, że macie jakąś taką okropną, właśnie cierpką tą czarną herbatę i ona Wam dominuje cały ten zapach tego aromatu, bo to jest wtedy też takie bez sensu moim zdaniem. Z takich ciekawostek innych chciałam wspomnieć jeszcze o herbacie z Rossmanna, która jest z firmy King's Crown, firmy Rossmannowej zresztą, i nazywa się Liczi i to jest w ogóle miks herbat białej i zielonej właśnie z aromatem liczi. I to jest akurat ten wyjątek, znaczy no wyjątek, nie tyle wyjątek, ale to właśnie mamy ten aromat owocowy, ale który jest dla mnie mega przyjemny i bardzo smaczny. Ja generalnie liczi bardzo lubię i nawet jak mi się zdarzało kiedyś ileś tam razy w życiu, niezbyt wiele, ale kilka, napić się bubble tea gdzieś tam na mieście, to właśnie ten liczi, ten smak liczi jest dla mnie po prostu najciekawszy, najfajniejszy i bardzo lubię, wyjątkowo. A to nie jest taki smak bardzo, powiedzmy, popularny i szczególnie, żeby on występował solo w herbacie, to jest naprawdę świetna sprawa i tutaj to polecam serdecznie. W Rossmannie dostępne dosyć łatwo. Pamiętam, że 15 zł kosztuje 125 gramów, więc też cenowo wychodzi naprawdę bardzo dobrze i to serdecznie Wam polecam. I naprawdę, no, to jest taka fajna rzecz. W ogóle liczi jest super, generalnie naprawdę. Nawet jeśli chodzi o jakieś takie koreańskie rzeczy, o taki alkohol jak soju, który się tak nazywa. Wypiłam ileś różnych, najróżniejszych smaków tego, a liczi było najlepsze. No i tutaj tak się to też samo dzieje z herbatą, ja akurat wyjątkowo to lubię, więc to polecam bardzo. I już przechodząc sobie na samego końca, to co mnie tak mnie głównie zainteresowało i o czym chciałam Wam powiedzieć, bo to jest dla mnie w ogóle odkrycie i hit sezonu.
Tylko problem jest taki, że nie mam pojęcia zielonego, z jakiej to jest firmy, bo po prostu mam napisanego importera jako Kuchni Świata, że to jest herbata zielona sencha i że jest ona japońska. I opakowanie wygląda tak i nie wiem nic więcej. I niestety tutaj żadnych nie ma innych nazw, więc nie mam zielonego pojęcia nawet, jak to wyczaić. I jak szukałam na Kuchniach Świata na stronie, to też niestety nie znalazłam tej konkretnej herbaty. Generalnie to ona ma taki zapach, taki jaka powinna mieć, właśnie taki delikatnie liściasty, ale słodki w ogóle, nie jest w ogóle cierpka, jest przepięknie zielona, właśnie sencha jakby jako te gałązki, tak, bo tutaj mamy raczej głównie sporo tych właśnie gałązek, nie ma takich konkretnych powiedzmy liści. Jest na przykład takie jak bencza i to jest jakby z tych młodszych listków senczy, jakby najpierw jest bencza, jak urośnie to senczę mamy, no takie tam. Generalnie ważne, ale to jest przepyszne, delikatne, bardzo łagodny napar, który ma słodki, delikatny smak, piękny, zielony, klarowny napar. I ja to kupiłam w ogóle w Kuchniach Świata w Katowicach za 8 zł paczkę i gdybym wiedziała, że to jest takie super, to ja bym kupiła ich, nie wiem, z 5, bo to jest po prostu data przydatności do 2 marca, ale w ogóle mnie to nie obchodzi, <laughs> ale gdybym kupiła po prostu ten milion paczek, ale po prostu, mimo że zapach jest delikatny, to prawie nic nie czuć, to smak jest cudowny i naprawdę polecam w opór. Jakbyście byli kiedyś w Kuchni Świata i w ogóle herbata jest dla Was takim czymś fajnym, to polecam. Nawet jeśli to by kosztowało więcej, nawet gdyby kosztowało 30, to mi się wydaje, że to jest cały czas warte, bo naprawdę tutaj ten smak to jest w ogóle jakiś inny level. I o tym Wam chciałam koniecznie wspomnieć i generalnie zainspirowało mnie to do tego, że no chyba jednak będzie trzeba się trochę zainteresować właśnie taką herbatą stricte japońską, ale żeby ona była naprawdę japońska i importowana z Japonii, a nie, że wiecie, ktoś kupił na kilogramy wór gdzieś tam, powiedział, że on jest z Japonii i teraz wszyscy tam <laughs> kontrahent od kontrahenta sobie tam go przekazują, zanim on trafi do mnie w torebce, wiecie o co chodzi, co ja Wam będę tłumaczyć, więc po prostu chyba, no, przydałoby się zainteresować bardziej herbatą w ten sposób i to jest naprawdę miazga. Jakbyście mieli jedną rzecz spróbować, to niech to będzie genmaicha jakaś gdzieś skądś i właśnie to, no i może matcha w Happa to mame w Warszawie, jakbyście tam mieli kiedyś być. No i cóż, mieliśmy taką luźną pogadankę herbacianą w cały świat, ale pomyślałam, że czemu by nie? To jest taka rzecz naprawdę dla mnie taka fajna, istotna i jakby mam wielką przyjemność po prostu z picia herbaty. To jest moja ulubiona używka <laughs> generalnie, chyba, mimo wszystko. I taka rzecz po prostu, która no jednak jest pobudzająca i ja sobie nie wyobrażam nie pić herbaty. Naprawdę tak ogólnie. Dzień bez herbaty to jakaś masakra by była generalnie. I na pewno codziennie, nie wiem, z 1,5 litra to na luzie wydaje mi się, że się pije, więc wiecie, jak jest, to ja Wam będę tłumaczyć. Być może zrobimy sobie kiedyś jakąś taką drugą serię, jak odkryję coś nowego, albo i w ogóle to zainteresowanie jakiekolwiek będzie tutaj tym, to czemu by nie. W każdym razie, jeśli macie jakieś fajne, ciekawe herbaty, Preferowanie liściaste, które nie są dostępne tylko i wyłącznie w Waszym sklepiku gdzieś tam, tylko są po prostu dostępne do sprzedaży ogólnie, to bardzo proszę o podzielenie się, bo ja jestem naprawdę herbacianym freakiem. To jest dla mnie tak w sumie ważne jak kosmetyki, można by tak powiedzieć, więc dosyć istotne. W związku z powyższym, jakbyście mieli coś do polecenia, to ja bardzo poproszę, bo naprawdę z tego skorzystam, bo to jest no, gdzieś tam istotna rzecz. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się bawiliście dobrze, tak jak ja. I do następnego.